Lewandowski out, Milik out, Świderski out. Został mi Buksa. Zagrasz mi? Strzelisz mi? Francuzom? Holendrom?
No, staramy się tak, nie było łatwo.
No Adam już nie trenuje w ogóle z drużyną, wozimy go cały czas tylko osobnym samochodem, on jeździ osobnym autokarem, ma specjalnego testera do jedzenia, który sprawdza potrawy, czy aby się po nich nie można rozchorować, także puchamy na niego, dmuchamy, bo został nam tylko jeden napastnik.
Panowie, zaczynamy odprawę. Kolejny mecz.
W jakich koszulkach panowie grają?
Biało-zielonych, proszę poczekać, proszę poczekać.
Panowie, witam na zgrupowaniu reprezentacji. Będziemy dzisiaj tutaj przygotowywać się do nadchodzącego turnieju. I od razu mówię, nie przyjechaliśmy tutaj na wycieczkę. Żeby to było jasne. Przyjechaliśmy tutaj po coś, osiągać jakieś swoje cele.
Panowie, pada deszcz. Mam nadzieję, że wszyscy mają miksy. Olo, co ty masz?
No lanki.
Kurwa, spróbuj mi się pośliznąć. Zmiana!
Trenerze, cały raport do Grecji przygotowaliśmy 60 stron. Stałe fragmenty, przewidywane składy, jesteśmy bardzo dobrze przygotowani. Jedziemy.
Chuja grają, opierdolimy ich. Szkoda czasu na tą Grecję. Skupmy się na Rosji i na Czechach. No, 30. 30, no a spróbuj dotknąć mnie. Spróbuj mnie dotknąć. No. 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 O kurwa, nie słasz! 30 szczupaków, co ty nie potrafisz brzucha zrobić?
Panowie, może nam zabraknąć umiejętności, techniki ogrania w wyższej lidze, ale nigdy nie może nam zabraknąć charakteru! Charakteru, walka blisko! Koszula w koszuli, Luco, bliziutko, doskakujemy, tak? Intensywność, intensywność, jazda!
Kto mi zagra na stoperze? Obrońca? To musi być taki cham, co jak mu rzucę cegłówkę, to zagłówkuje. Sprawdzimy ich w sparingach 1 na 1 w rzymskiej klatce.
Dudek, Matysek. Dudek czy Matysek? Boi się. Bronisz.
<laughs> Stara szkoła. Jak się na treningu koledze nie wpierdoli, to na meczu na pewno odstawi nogę.
Piłka nożna jest bardzo prosta. Bronić szczelnie, strzelać celnie. Tyle. Tyle.
Ostatnie ćwiczenie na strumieniu, panowie, pokazujemy. Dorzucam i lekarską z wewnętrzniaka. Jedziemy, pokazuję. Wewnętrzniak. Mocniej! Pierdolnij to! Tak! No! Dobieramy się parami, później jest proste. Tak. Na klatę. I do głowy. No, a ktoś mi spróbuje odstawić głowę i nie zagłówkować. No.
Kurde, tu już nie ma co trenować. Tu trzeba dzwonić. Halo, Rysiu? No, jest taka sprawa, no.
I teraz tu, patrzymy, patrzymy wszyscy. Tu jesteśmy, tak? Jesteśmy ustawieni. Tu jest przeciwnik. Tu jest... Gdzie jest piłka? Dobra, ten będzie piłką. Tu jest piłkę, masz piłkę, tak? Grasz, ty mu schodzisz, ty wychodzisz, grasz, jest rzutka, jest gol. Tak? Nic prostszego. Tu gramy i tutaj musi być przewaga.
Tam chłopak jest u nich taki w środku pola, on grał po ligach, całkiem dobry chłopak, nie? A ten bramkarz, on w ogóle nie wychodzi. Pamiętajcie o tym, jak będziecie wrzucać od razu.
Dobra panowie, pijemy wodę, młodzież nie pije, młodzież po bramkę.
Ale co to jest za wolno? Pokaż tu, daj to. Graj trenera. No ale jak ty grasz tę piłkę? Dokładnie! Przyjazne podanie. Otwórz się, pozycja otwarta, ty też patrzysz, gdzie ja jestem ustawiony, tak? Patrzymy tam do przodu, proszę, graj, graj trenera. No, i to jest podanie, to jest zagranie, tak?
Panowie, rozstawcie sobie dziadka, 20 minut, potem zaczynamy trening.
Maciek, chodź tu, bo mi się stoper zaciął, nie chce mi się włączać ten czas, mi się nie chce włączać.
Trenerze, ale to jest barometr.
Ty sam jesteś barometr, jest przecież tu klikać. Jest co ty? Jesteś barometr.
Co panowie? <laughs> Dwa kontakty, techniczka.
Jest trener?
Elegancko. No jestem, ale kary nie robię.
Gra trener z nami? No to dawaj, dawaj, no.
Jak ty to grasz, kurwa? Daj przyjazną piłkę.
Chodź sami, zagrajmy. Kalma, kalma, kalma.
What are you doing? Hey! Hej! Co jest?
Ty, co on robi, kurwa? On w ogóle wie, że my w białych gramy?
Chodź tu szybko. Piątka w ogóle nie asekuruje szóstki. Dużo miejsca jest po drugiej stronie, można przerzucić. Atakujcie przestrzeń, cutbacki, miktacze. Kurde, jest szansa, żeby to wygrać, dawaj.
Maciuś, Maciuś, kurwa, musisz mi to tam strzelić. No jesteś w polu karnym, musisz to strzelić, no.
No ale trenerze, tam był rykoszet.
To na chuj wchodzisz w to pole karne! To zostań z tyłu na obronie, jak się nie spodziewasz piłki w polu karnym. Jesteś napastnikiem, czy jesteś obrońcą? Spodziewaj się, człowieku, że piłka ci spadnie pod nogę i trzeba to podeszwą, jajami to masz wepchnąć! A nie ty mi przyjmujesz piłkę w polu karnym, no! Wpychasz mi, jest gol! Ej! Co jest, no?
Graj, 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 ej! Dawaj.
Wziął piłkę, ej!
Gdzie jest Olek? GPS pokazuje, że od 15 minut kurwa sprintu nie zrobił żadnego. Chuj mnie strzeli.
Ty, nie głupi ten ich napastnik. Potrafił się trzymać piłkę. Zapisz go, fucking.
Olo, dawaj do zmiany. Co ty? Co ty, jeszcze nie jesteś przygotowany?
Muszę sobie zakleić tasiemką jeszcze nadgarstek.
No teraz tasiemki, tej piki, dupę se zaklej. Cofaj zmianę. Młody, gotowy jesteś? Dawaj.
Bez, kurwa!
Chodź tu! Chłopie, patrz, ty przebiegłeś tylko 3 kilometry, patrz mi tu! Patrz tutaj! Chłopie, ty jesteś zmęczony, 3 kilometry przebiegłeś tylko.
Nie no kurwa, nie zatrzymuję się w ogóle do chuja.
Jaki masz numer zegarka?
13.
No to jak kurwa 13? Twój numer to 2! Kurwa.
Trenerze, 13 ma bramkarz.
Kto mu zakładał zegarek?
To trener tak kazał.
Czego on nie wychodzi do tej piłki, no? Stoi na tej bramce jak ciele.
No ale musisz to strzelić! Żywacz! Żywacz! Ty! On nie reaguje na swoje nazwisko! Jak ten żywacz ma na imię?
Remigiusz, trenerze.
Jak?
Remigiusz.
O kurwa! Żywacz! Żywacz!
No nie pozwolą, nie pozwolą, fucking!
Piłkarz? Piłkarz nie musi być Alfą i Romeo.
Sometimes may be good, sometimes may be shit.
Jeszcze jedno pytanie. Jak pan skomentuje fakt, że Uganda jest wyżej w rankingu FIFA od Polski?
To afrykańskie kraje grają w piłkę? To jest jakiś żart, to są jaja. Oni sobie grają tamte mecze w buszu, nikt tego nie ogląda, później sobie coś wpisują i później te rankingi. O, rankingi później grają. Zobaczycie, jeszcze wszystkim udowodnimy, że z 7 punktami wyjdziemy z tej grupy na Euro.
Dzień dobry. Co pan trener może powiedzieć o dzisiejszym spotkaniu?
No cóż, no my się chyba dłużej nie możemy oszukiwać, no bo my piłkarsko, no my jesteśmy debilami. My mamy tutaj studia, farmaceutyki, AWF-y, a my na boisku my nie potrafimy grać. Taka jest prawda. Niech się pan zapyta tutaj, chłopak młody farmaceutykę skończył, ja to jest super chłopak, nic do niego nie mam. No ale jak jest naspalony, to po co on dobija tę piłkę?
No i taka jest prawda, no. Kazik Deyna nie umiał tabliczki mnożenia, Maradona strzelał do dziennikarzy, ale piłkarsko to byli geniusze. A my jesteśmy, no, my jesteśmy no debilami, no. No niestety, taka jest prawda. Trzeba się zastanowić, czy w ogóle to z tą drużyną, z tymi chłopakami współpraca ma jakikolwiek dalszy sens. Dziękuję.
No, mecz z Wybrzeżem z Kości Słoniowej nie był dla nas prosty.
Konferencja reprezentacji Polski po meczu z Holandią. Proszę o szybkie podsumowanie meczu.
No i co mi zostało? No whisky sobie pierdolne i tyle.